Piła mało znana. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w obliczu zbliżającej się Armii Czerwonej, Niemcy ogłosili Piłę miastem twierdzą. W ciągu kilku tygodni w mieście wzniesiono liczne umocnienia, w tym schrony, bunkry i stanowiska artyleryjskie. Budowa twierdzy. Główny pierścień obrony miasta przebiegał wzdłuż rzeki Gwda. Składał się on z schronów i stanowisk artyleryjskich. Fortyfikacje te były połączone ze sobą siecią okopów i rowów przeciwczołgowych. Walki o Piłę były bardzo zażarte. Obie strony poniosły duże straty. Ostatecznie, czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Piłę zdobyła Armia Czerwona. Zniszczenia wojenne w Pile były ogromne. Miasto zostało praktycznie zrównane z ziemią. Zniszczeniu uległy wszystkie zabytki, w tym kościoły, kamienice i mosty. Walki o Piłę trwały od dwudziestego szóstego stycznia do czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miasto zostało zdobyte przez Armię Czerwoną, ale zostało zniszczone w ponad siedemdziesięciu procentach, a Śródmieście w dziewięćdziesięciu procentach.